Jestem złodziejem długopisów. Zaczynało się niewinnie. Będąc jeszcze małym anonkiem level 6, wiernym ideałom i autorytetom, uczęszczałem do przedszkola. Było nawet ciekawie, chociaż zawsze bawiłem się sam. W sumie jednego z opiekunów nawet lubiłem. Na jego zajęciach bawiliśmy się długopisami. Były takie kolorowe i miały dużo części, można było je składać, co uwielbia każdy dzieciak. Urządzane też były kolorowe marsze, to jedne z moich najmilszych wspomnień. Niestety pewnego dnia podczas parady opiekun pokłócił się z panami policjantami i chyba zabrali go do więzienia. Jednak pozostała we mnie wyjątkowa fascynacja długopisami. Zaczynałem od tych najprostszych, białych w gwiazdki, ale z czasem poczułem, że to za mało. Zacząłem przetrząsać piórniki kolegów w poszukiwaniu kolorowych, unikatowych długopisów. Matka chyba zaczynała coś podejrzewać, bo podczas sprzątania znalazła pod łóżkiem moje skarby. Powiedziałem jej, że kupuję sobie za kieszonkowe. Ale bywały trudniejsze momenty. Kiedyś na przykład dotknął mnie kryzys zawodowy, poczułem, że nudzą mnie długopisy. Wtedy to po raz pierwszy i ostatni ukradłem ziomkowi z klasy linijkę, kiedy gapił się na nogi nauczycielki. Niestety, kiedy zobaczył, że dotykam jego linijki, w jego oczach ujrzałem błysk przerażenia. Wziął zamach i zanim się zorientowałem, strzelił mi w ryj. Wyrwał mi z moich drżących dłoni swoją linijkę i przytulił do piersi. Miał potem dwie wizyty u pedagoga, ale od tamtego czasu nie rozstawał się ze swoją linijką. Brał ją nawet do kibla, a ja pozostawałem wierny długopisom. Niestety w końcu przeminęły czasy niewinnej młodości. Poczułem, że muszę się jakoś ukierunkować, zacząć wyrażać siebie, wspiąć się na wyżyny swoich umiejętności. Wtedy to po raz pierwszy wybrałem konkretny cel. Był piękny, gruby i masywny. Kiedy pierwszy raz ujrzałem to odbicie w jego grawerowanej, wysadzanej bursztynem powierzchni, nie oglądając się przebiegłem przez ulicę i popatrzyłem na wystawę sklepu jubilerskiego. Jego korpus to była najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem w życiu. Wyselekcjonowane i szlifowane bursztyny lśniły niczym gwiazdy, inkrustowany białym złotem i platyną, grip wykonany z jednolitej skały meteorytowej. Uczułem, jak w sercu moim rozlewa się umiłowanie tego piękna. Już podjąłem decyzję. Energicznym krokiem wstąpiłem w bramy sklepu i z duszą na ramieniu poprosiłem o możliwość bliższego zapoznania się z długopisem. Starając się wyglądać niewinnie, z zainteresowaniem przyglądałem się, jak sprzedawca w asyście ochroniarza usuwał wszystkie zabezpieczenia. W końcu miałem go przed sobą, końcówka z dwimerytu i kulka z diamentu, wkład wypełniony atramentem pozyskanym z najrzadszej z ośmiornic. Mechanizm oraz podświetlenie napędzane rozpadającym się uranem. Cena? Tyle, co WOŚP wypracowuje w ciągu 5 lat. Lecz nie mylcie się, nie myślcie, że tego się nie spodziewałem. Zbyt długo tkwiłem w tej branży.
Postanowiłem spróbować zdobyć środki na zakup tej piękności, a jeśli to nie wypali, wykonać robotę, jak przystało na prawdziwego złodzieja długopisów. Wszystko miałem dokładnie przemyślane. Udałem się na przystanek Woodstock. Aby nie zostać zajebanym pierwszego dnia, zakupiłem za alimenty od ojca stosowny ubiór i nie myłem się przez miesiąc. Nastał wielki dzień. Udało mi się przeniknąć w szeregi obsługi technicznej i stałem na scenie. Ze swojego miejsca widziałem jego. 63 lata. Czerwone szpanerskie okulary. Uśmiech przywodzący na myśl stare przedszkolne lata i księdza katechetę. Pod sceną dwie cysterny dziecięcych łez czekają, aby zostać wystrzelone w stronę widowni skandującej „O wsiak! O wsiak!” Za kulisami czeka helikopter wypchany po brzegi rudą uranu. Jurij Owsienko. Nadchodzi moment, na który wszyscy czekali. Godzina 21:37. Jurij zbliża twarz do mikrofonu, nabiera powietrza i obserwowany z niepokojem przez rodziny zgromadzone przed telewizorami krzyczy JP2GMD! Widownia szaleje, dzieci skaczą przed telewizorami, głowy państw ościennych odbierają telefony od zaniepokojonych ministrów spraw zagranicznych. Spod sceny wyłania się niczym boner cyborga skonstruowany przez wybitnego inżyniera wynalazcę oraz speca od materiałów wybuchowych Antoniego Macierewicza armatni penis. Jurij niczym Till Lindemann wspina się na platformę i w rytm utworu Pussy, granego przez zaproszony na Woodstock zespół, okrąża lożę VIP, oblewając widzów łzami dzieci sprowadzonymi prosto z Watykanu. Po skończonym koncercie Jurij Owsienko zszedł z platformy i skierował się prosto do oczekującego na niego helikoptera. Podszedłem do niego i zagadałem. Początkowo tłumaczył się, że musi zdążyć na ważne spotkanie, lecz kiedy wyjaśniłem mu, o co chodzi, natychmiast okazał zainteresowanie. Okazało się, że w młodości kolekcjonował wraki greckich tankowców. Do dziś niektóre z nich trzyma w prywatnych hangarach wykupionych od Stoczni Gdańskiej. Rozumie więc moją potrzebę posiadania najpiękniejszego długopisu. Zaproponował, że zabierze mnie na krótką przejażdżkę. Wtedy jeszcze nie domyślałem się, co planuje. Weszliśmy do helikoptera. Jurij odbył krótką rozmowę telefoniczną, z której niewiele zrozumiałem, gdyż była prowadzona w dialekcie wschodnich plemion. Pierwszy przystanek zaraz po przystanku Woodstock okazał się być trawiastą doliną gdzieś w północnej Czeczenii. Z pozoru nie było tu żadnego życia, jednak w pewnym momencie zza kamienia wyskoczyło dwóch brodatych facetów z kałachami. Jeden z nich miał koszulkę z napisem White Power. Jurij wysiadł z helikoptera i rozmawiał z nieznajomymi. W tym czasie drugi pilot rozładowywał rudę uranu na ich ciężarówkę. Po chwili Jurij skłonił się głęboko i z wesołą miną podążył w stronę helikoptera. Miał ze sobą masywną walizę. Położył ją na swoich kolanach i naszym oczom ukazały się równiutko ułożone banknoty 100-dolanowe.
Popatrzył mi w oczy i lekko się uśmiechnął. Gdzieś już widziałem ten uśmiech. Kolejnym przystankiem na trasie naszego przelotu ukazał się radomski Nordfish. Domyśliłem się, że Jurij jest tu stałym bywalcem, ponieważ gdy wkroczył do fast fooda, wszystkie kasjerki skierowały na niego swój wzrok, a na ich twarzach uwidoczniło się przerażenie. Ale ja byłem z Jurkiem. Nie miałem się czego bać. Jedna z ekspedientek w panice próbowała zdjąć kartę z napisem dodatki za 7,99. Nakładaj ile chcesz. Lecz Jurij był już przy niej. Energicznym, a zarazem delikatnym ruchem byłego kominiarza złapał ją za przegub i powoli pokierował jej ręką, umieszczając tablicę na miejscu. Następnie zamówił dwie miruny bez sosu oraz dodatki. Jego ręce pracowały bez wytchnienia. Ilość serca włożona w tę konstrukcję zadziwiłaby samego Michała Anioła. To była czysta, cebulowa poezja. Robert Makłowicz, który w tym czasie wpieprzał kebaba, otworzył oczy szeroko. Jurek zapłacił pomiętym, pachnącym jabolem i niebieskimi elemami banknotem i podtrzymując fast foodowe rzeźby darmowymi kubkami na napoje, ruszył ku naszym stolikom. Był niczym tornado, jak Bóg wszystkich kepsolubnych anonów. W jednej sekundzie na jego talerzu piętrzył się kilogram żarcia za dwie dychy. W kolejnej talerz wyglądał niczym wyjęty ze zmywarki. Ja już wiedziałem, a on wiedział, że ja wiem. Złapał za moją porcję, której nie tknąłem, popatrzył w moje oczy i przez ten moment, kiedy ją pochłaniał, słyszałem krzyki nienarodzonych dzieci. Wyszliśmy z Nordfisza, zostawiając za sobą przeszłość i drżące kasjerki. Na płatnym parkingu oczekiwał już helikopter. Jurek popatrzył na mnie poważnie i rzekł, że zanim dopełnimy naszego celu, musimy odwiedzić jeszcze jedno miejsce. Tym razem wszystko odbyło się po cichu. Wylądowaliśmy na japońskim lotniskowcu Lotos, skąd pod osłoną nocy podpłynęliśmy do mrocznych, potężnych brył gdańskich hangarów. Jurij wyjął z bojówek pęk kluczy i otworzył największy z hangarów. Na dnie suchego doku leżał wrak potężnego statku. Był w zadziwiająco dobrym stanie. Na bakburcie widniało wymalowane białym arialem słowo. Lotus, szepnął Jurij Owsienko z przejęciem. Staliśmy w milczeniu i podziwialiśmy rzecz, od której wszystko się zaczęło. W pewnym momencie z wraku zaczęły dochodzić dudniące odgłosy. Wpierw bardzo ciche, następnie narastające. Popatrzyłem na Jurka z przerażeniem, on jednak ujął mnie za rękę i używając siedmiomilowych butów, których nikt nie chciał wylicytować, wskoczył na wrak Lotusa. Spojrzał na mnie, przykładając palec do ust. Zrozumiałem. Skierowaliśmy się do wnętrza statku. Odgłosy zdawały się dochodzić z kajuty kapitana. Pospieszyliśmy więc w jej kierunku. Nagle zza rogu wyskoczył on. Nikt inny jak sam Krzysztof Krawczyk. Obaj z Jurijem przeraziliśmy się nie na żarty, lecz piosenkarz był szybszy. Porwał mnie i tańczyliśmy w rytm zatańczysz ze mną jeszcze raz. Zwarliśmy się w tańcu. Wtedy on zbliżył usta do mojej twarzy i z drżącym z przejęcia głosem wyszeptał. Ruchasz psa jak sra.
Wtedy już wiedziałem, co się szykuje. Obudziłem się w swoim domu. Wspomnienia z minionej nocy przykryte były gęstą mgłą. Uniosłem kołdrę i odkryłem, że cały jestem obsmarowany gównem. Sądząc po bólu swoim własnym. Skierowałem swoje kroki do łazienki. Moją uwagę przykuła naklejka WOŚP-u przyklejona do mojego ciała. Wziąłem szybki prysznic. Potem pomyślałem, że ten skurwiel Juri wyruchał mnie w dupę. Minęło 20 lat. Po incydencie z Jurkiem nabrałem awersji do długopisów. Przerzuciłem się na wędkarstwo. Miałem nawet żonę i syna, Anona. Naprawdę go kochałem. Starałem się zarazić go swoją pasją. Lecz pewnego dnia robiłem porządki na strychu. W samym kącie, przykryte kurzem, stało moje stare biurko. Odsunąłem szufladę. Był tam. Błyszczał odblaskami bursztynów. Czekał na swojego właściciela. Minęło tyle lat. Wybacz, Juri, szepnąłem. Jestem złodziej długopisów. Jeden z ocalałych członków załogi greckiego tankowca Lotus. A to moja historia.